Mówiliśmy tutaj o e, dialogu e, Kościoła katolickiego z, powiedzmy, judaizmem. Zresztą podczas tej, e, powiedzmy, fali nachodźców to też się trochę zwróciło w stronę też islamu, po wypowiedziach choćby naszego papieża. E, to czy, e, no bo mówimy, że wszyscy z każdej strony Kościół atakują, a to czy to nie jest tak, że ten Kościół po prostu daje się okładać po gębie? Że to tylko bierna postawa Kościoła powoduje to, że nie tylko powiedzmy zewnętrzne, takie widoczne zewnętrzne czynniki, jak na przykład Żydzi czy muzułmanie, ale także właśnie lewacy atakują ten Kościół, a Kościół kuli głowę i jest cacy.
No przede wszystkim jako element tresury udało się wmówić ludziom, że Kościół to jest jakaś tam instytucja, hierarchowie i tak dalej, i tak dalej. No ale ludzie wierzący są Kościołem. To my jesteśmy Kościołem, a, a tamci panowie, prawda, to jest hierarchia i tak dalej. Natomiast, natomiast tak, ale natomiast nie można powiedzieć, że, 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 że właśnie Kościół to, Kościół tamto, no to my sobie pozwalamy.
No, ale ryba psuje się od głowy.
To my sobie pozwalamy, albo inaczej. Pozwalamy, żeby pewni ludzie, wypowiadając się w naszym imieniu, no tak jak pan Kwaśniewski w imieniu Polaków przepraszał, to tak samo inni w imieniu innych tam toczą jakieś dialogi, jakieś inne, ale ja powiedziałem sobie, no na paru, w paru moich wystąpieniach powiedziałem tak, zaraz, chwileczkę, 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 chwileczkę. Bracia w wierze, starsi bracia w wierze. W jakiej wierze? Jeżeli ja gdzieś tam czytam, że są w pewnych pismach, na Toledot Jeszu na przykład, jest napisane, że Jezus Chrystus, prawda, to zwodziciel ludu, oszust, czarownik, prawda, syn prostytutki, gotuje się w kotle z ekskrementami w Gehennie, prawda. No zaraz, chwileczkę, to, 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 to ci, ci, ci ludzie są moimi braćmi w wierze. W jakiej wierze?
No ja powiem tak, bo dialog między Kościołem a judaizmem nie ma o tyle sensu, że przecież w drodze takiego dialogu nie zmieni się dogmatów wiary. Ani katolicy nie zmienią swoich dogmatów wiary, ani Żydzi nie zmienią swoich dogmatów wiary. Chyba że ktoś liczy na to, że właśnie tak się stanie. I dlatego niektórzy publicyści uważają, że celem tego dialogu ze strony żydowskiej jest judaizacja chrześcijaństwa.
No tak, ale co właśnie...
No to jest jeden. Ale teraz stanowisko Kościoła. Przyznam się panu, że ja no, różne argumenty słyszę i tak to staram się tym interesować, ale nie rozumiem. Nie rozumiem tego, tej postawy dialogu. Nie rozumiem. O, nie wiem, czasami sobie myślę, że być może wchodzą tu w grę jakieś względy, których my nie znamy, powiązania materialne, uzależnienia. Nie wiem. Natomiast no, oczywiście są postawy indywidualne, jak biskup Życiński, to nie ma co w ogóle mówić, takich innych księży, bo to koń jaki jest, każdy widzi. Ale jeśli chodzi o sam dialog, to przyznam się, że No dialogować to jak sobie mogę z każdym Żydem wierzącym, z każdym wyznawcą judaizmu. Mogę sobie dialogować na temat jego wiary, mojej wiary, porównywać, rozmawiać. Tu niepotrzebna jest jakaś instytucjonalna oprawa, bo jeżeli się włącza w to instytucjonalna oprawa, to znaczy Kościół się angażuje poprzez papieża i poprzez hierarchów, no to ja przyznam się szczerze, że do końca nie rozumiem tych motywów. I raczej byłbym skłonny, raczej byłbym skłonny sądzić, że są to motywy polityczne niż motywy wynikające z, że tak powiem, z, z potrzeb wiary. Tak bym to ujął. Sądzę, że są to motywy bardziej polityczne.
Ja bym tutaj dodał jedną rzecz. Moim zdaniem jest to rzecz kluczowa, jeśli chodzi o stosunki, powiedzmy, chrześcijańsko, jakieś tam inne, czy katolicko, jakieś tam inne. Po pierwsze to jest tak. Jeżeli ktoś tam mówi, że, że tych czy tamtych nie wolno nawracać, zaraz, jeżeli Żydów nie wolno nawracać, to co? Jeżeli judaizm jest religią zbawczą, to po co Jezus przyszedł? Proste pytanie, po co?
No tak, ale tu właśnie tu wkraczamy w, to, w, w problematykę, która moim zdaniem, w, o której można rozmawiać, a która o tyle do niczego nie prowadzi, że nie zmienimy dogmatów własnej religii, ani oni nie zmienią dogmatów własnej religii.
Właśnie, no właśnie.
W związku z tym, no, jeżeli celem tego dialogu jest wypracowanie jakiejś trzeciej religii, czymś pośrednim między chrześcijaństwem a judaizmem, no to proszę bardzo, to tylko trzeba nam to powiedzieć. O to tu chodzi. Trzecią religię mamy wymyśleć i mamy w nią wierzyć. To jakie dogmaty przyjmujemy, jakie odrzucamy. Ale jeżeli o tym się w ogóle nie mówi, no to przyznam się, że charakter tego dialogu jest dla mnie enigmatyczny i dlatego uważam, że musi być jakiś podtekst polityczny, mniej związany z, z zatroskaniem o, że tak powiem, metafizykę, a z większym zatroskaniem o biznes i o jakieś powiązania polityczne.